Piotr Wiśniewski, Marta Chodorowska. Witam serdecznie.
Tak jest.
Cześć. Dlaczego taki kamper?
Dlaczego taki kamper? Bo jest optymalny dla nas, bo jest kamperem, kiedy się chce jechać na wakacje albo na weekend, a też jest samochodem codziennym, którym mogę się przemieszczać, pojechać na zakupy, wjeżdża w podziemny <laughs> parking.
Mieści się wszędzie.
Mieści się wszędzie, można nim jechać wszędzie.
Co tobie daje karawaning? To podróżowanie?
Co mi to daje? Daje mi to taki reset, że mogę jechać sobie w przyrodę, tam gdzie jest dziko, tam gdzie jest cicho, mogę uciec od ludzi, mogę po prostu odpocząć, niekoniecznie w hotelu, w jakichś takich dobrych warunkach, w makijażu, w ubraniu, co jest jakby moją codziennością w pracy, tylko mogę założyć sobie rozciągnięte dresy i jechać po prostu gdzieś w łąki.
Tęsknisz za Iławą?
<laughs> Oczywiście, tęsknię, ale już wiem, że nie mogłabym tu mieszkać.
Dlaczego? Jeziora, lasy, gdzie kamieniem nie rzucisz, w ogóle sama przyroda.
No ale nie ma No dobra, ale to nie ma teatrów, nie ma kin, nie ma...
Tego szukasz, śpiew ptaków. Jak nie ma kin? W Nowym Mieście Lubawskim nowiutkie kino, w Iławie nowiutkie kino.
No tam... Ale tam takie puszczają. <laughs> Nie ma opery, nie ma filharmonii, nie ma pierdyliarda restauracji, do których mogę <laughs> pójść.
Nowości. Nad jeziorakiem w koło jezioraka masz 5 restauracji.
Dlatego przyjeżdżam tutaj latem i bardzo sobie cenię, ale na co dzień wolę w Warszawie.
Czy karawaning jest dla każdego?
Nie dla każdego. I oczywiście o tym mówię, bo potem czasami jest tak, że już mi się zdarzyło, że podobno, że ktoś kupił, naprawdę, podobno ktoś kupił kampera ze względu na to, że oglądał moje relacje i <laughs> potem stwierdził, że to było beznadziejna decyzja. No więc karawaning musi być dla ludzi, którzy lubią to składać, rozkładać, jechać, czasami w niezbyt dobrych warunkach spać.
Bo ja każdemu... Słuchaj, bo ja każdemu mówię, że chcesz spróbować karawaningu, jesteś w ogóle leszczem, nie próbowałeś, wypożycz.
Wypożycz, wypożycz.
I tu się zgadzamy. I tu się zgadzamy.
Absolutnie, tak.
I tym miłym akcentem. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. <laughs>